Hej, hej, witajcie kochane ryby. Witam Was wróżka Roza. Zapraszam na horoskop na miesiąc czerwiec 2025. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być bardzo ważną wskazówką dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam możecie sobie zarezerwować termin, a w razie problemów odsyłam do linka umieszczonego na końcu tego nagrania. W razie dalszych problemów możecie wysłać wiadomość SMS. Numer telefonu jest podany pod filmem, w opisie filmu. Drogie ryby, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Lecimy z koksem, moje drogie ryby, zobaczymy, co tutaj u Was w finansach w miesiącu czerwcu 2025. Kochani, uważajcie na słowa. Uważajcie, co mówicie, do kogo mówicie, aczkolwiek też karty mówią, żeby wychodzić z nowymi ofertami. Jeżeli szukacie pracy, składajcie CV, bądźcie aktywne, bo tutaj jest szansa na spełnienie marzeń, więc idźcie do przodu, idźcie też za głosem serca, nie blokujcie się, bo czasem jest tak, że serce chce coś, a umysł mówi nie, to się nie zrealizuje. To są wasze wewnętrzne blokady i nie blokujcie się na te marzenia. Musicie dokonać wyboru. Trzeba dokonać wyboru i być w gotowości, czyli w takich energiach powinnyście być, drogie rybki. I zobaczymy teraz, co tutaj nam karty oczywiście dopowiedzą. Dociągniemy, zobaczymy, co dalej. Finanse, ryby. No i zobaczcie, trzeba działać, nie stać w miejscu, tylko działanie. Otworzyć się na te nowe kontrakty. Będzie dużo pracy, aczkolwiek no, coś nowego, albo wy możecie sobie pozwolić na coś nowego. Nowe plany, może nowe, coś sobie kupicie, coś nowego. Nie słuchajcie rad innych, tak? Tutaj jeśli ktoś powie nie, to tobie się to nie uda, to wy macie tego nie słuchać. Wy macie iść za głosem serca i iść właśnie ku marzeniom, stworzyć w sobie tą równowagę i iść do przodu. I dzięki temu właśnie osiągniecie sukces. Jeżeli już zdecydujecie się, nie bójcie się też poprosić o pomoc, tak? Nie bójcie się poprosić o pomoc i jeżeli ktoś potrzebuje waszej pomocy, no to też postarajcie się pomóc, tak? No i jest znowu te 7 kielichów, kochani, czyli tu praca, by spełnić te swoje marzenia, moi drodzy. Marzenia są po to, żeby je realizować i spełniać, więc tutaj niekoniecznie będziecie się skupiać na finansach, tylko właśnie na marzeniach. No i właśnie o to chodzi, bo nie ma nic piękniejszego, jak wykonywać, pracować, robić coś, co sprawia ogromną satysfakcję, przyjemność i radość. No zobaczymy teraz, drogie ryby, co w uczuciach, co w relacjach, co w przyjaźniach na miesiąc czerwiec 2025. Czerwiec 2025. Uczucia. Dużo spotkań być może się odbywało i teraz może dojść do zakończenia tych spotkań, albo być może wy się blokujecie. To może być coś takiego, że wy w swoim umyśle możecie stworzyć taką iluzję, że wy na daną osobę nie zasługujecie. Moi drodzy, nie myślcie takimi kategoriami, bo co zasiejecie, to będziecie zbierać tego plony. Tu jest osoba w tle, która wie, czego chce, no ale tu właśnie to może spowodować, że wy jak będziecie się blokowały, no to ten czas wyczekiwania na tą osobę może naprawdę się wydłużyć. Dociągniemy karty. No zobaczcie, to musi się zawalić, kochani. Taki rodzaj myślenia musi ulec zmianie. Tutaj trzeba zrobić porządek. Wy nie możecie się blokować. Wy macie prawo o marzeniach. Być może się blokujecie na jakąś osobę ze względu na to, że macie rodzinę lub macie dziecko, jesteście po przejściach, po rozwodach. No i boicie się wejść w tą relację, tak, że no może powinnam się skupić na dziecku, na dzieciach. Kochani, przede wszystkim, jeśli chodzi o dziecko, to wasze wewnętrzne dziecko. Tutaj chodzi o proces uzdrawiania tych starych traum z dzieciństwa. I być może dlatego nie możecie tutaj stworzyć jakiejś relacji, bo ciągle coś w was z przeszłości pokutuje. I tu właśnie jak to uzdrowicie, to zobaczcie, koło raz na górze, raz na dole.
I koło to odmieni. No i zobaczcie, macie szansę wtedy na piękną rodzinę. Ale zmiany, moi drodzy, zaczynamy od samych siebie, od tego wewnętrznego dziecka. Zobaczcie, jak te karty fajnie pokazały. Więc tutaj właśnie może chodzi o to dzieciństwo, o relacje z rodzicami. Może rodzice wam nie dali tej miłości takiej, jakbyście chciały, oczekiwały i czujecie się odepchnięte, niekochane. To to należy uzdrowić. Wy macie sobie dać tą miłość. Wy macie być dla siebie najważniejsze. I tu jak ten proces nastąpił uzdrawiania, no to macie rewelacyjną przyszłość, moje drogie rybki. Zobaczymy, co nam pokażą karty Lenormand. Karty Lenormand. Karty Lenormand dla ryb na miesiąc czerwiec 2025. Karty Lenormand. No właśnie, jest żmija, czyli tutaj jest blokowanie, moi drodzy. To właśnie może są te blokady przez matkę, która wam nie dała tej miłości. I tu nie możecie się spełniać i realizować, bo być może ona właśnie tę energię światła wam ciągle gasiła, nie doceniała albo krytykowała was. I wy musicie tutaj to przepracować i uzdrowić. Zobaczcie, uzdrowić to wewnętrzne dziecko, żeby rozgonić te negatywne myśli. To jest do ogarnięcia. Poprawić relacje z matką lub z babką lub teściową, wybaczyć, wybaczyć sobie, wybaczyć innym. No może to być w was samych dużo bólu, tego, czego nie widać, tak? Co jest coś po prostu pod tą skorupą ukrytego, ale jest to do ogarnięcia, moi drodzy, bo to dziecko już później jest szczęśliwe, ma swoich przyjaciół, tak? Ma pieska, ma tutaj motylki, biega i ta energia się zmienia, przekierowuje. Kochani, no to ma wpływ też u Was na spełnianie siebie, jeśli chodzi o finanse, tak? Bo tu jeżeli jest niska samoocena i mała wiara w siebie, no to Wy macie pod górkę. Nie możecie iść na ten szczyt. A Wy naprawdę macie dużo możliwości. Być może tu właśnie cały czas jakaś kobieta Was ogranicza, więc trzeba się uwolnić z tego.
Albo jej po prostu nie słuchać, zatkać uszy i mieć to w 4 literach. Kochani, w zdrowiu zwróćcie uwagę na drożność jelit, drożność żył, uwaga tutaj na kamice nerkowe, woreczek żółciowy, również uwaga na kości i na zęby. Być może tu będzie jakieś prześwietlenie USG lub rezonans, coś tutaj jest na rzeczy, trzeba będzie sprawdzić. Jeżeli palicie papierosy, to starajcie się je ograniczać, a nawet rzucić. No tak jak powiedziałam, pozytywne myślenie, bo też w zdrowym ciele zdrowy duch, ale też trzeba o to ciało zadbać, więc tutaj też właśnie zwróćcie uwagę na to, co jecie, jak oddychacie, gdzie jesteście, czy jest tam czyste powietrze i tak dalej, tak? No albo też chodzi o otoczenie, czyli może macie jakieś rzeczy po toksycznych osobach, które trzeba wyrzucić, albo otaczacie się toksycznymi ludźmi. To uciekać, żeby te chmury rozgonić, moi drodzy. Jest nadzieja, jest światełko, wiele świateł. Możecie zabłysnąć w świetle reflektorów, tylko są blokady, których należy się pozbyć poprzez pozytywne myślenie. Uwierzyć w siebie, bo siła jest w Was, to światło jest w Was i Wy, moje drogie ryby, jak w to uwierzycie, to z tej małej dziewczynki staniecie się no, sobą, tą kobietą, silną kobietą lub mężczyzną, tak? Panowie, jeżeli mnie oglądają, to zwróćcie uwagę, zamieńcie sobie ten sygnifikator. I tutaj macie jeszcze lisa. Lis niekoniecznie musi, wy możecie się czuć oszukane, tak? Ale też chodzi o to, żeby być przebiegłym, nie dać się wykiwać, żeby być szczęśliwym, szczęśliwą. Czego Wam serdecznie życzę. Zobaczymy, drogie rybki, karty rady, co one nam tu powiedzą dla Was na miesiąc czerwiec 2025. Karty rady. Niezależność, właśnie to, o czym powiedziałam. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. Czyli tutaj nie pozwól, żebyś była uwięziona, uwięziony w czyichś myślach. Nie możesz na to pozwolić. I druga karta rady. Podziel się swym niezmierzonym wewnętrznym bogactwem, tak? Czyli tutaj nie chodzi o to bogactwo, że wygromadzicie kasę i tak dalej, tylko tą radością, tą wewnętrzną przemianą, co właśnie wpłynie na to wasze pozytywne myślenie. Musicie się, powinnyście, nie musicie, powinnyście popracować nad tym pozytywnym myśleniem i wtedy będziecie przyciągać właśnie pozytywne zdarzenia, pozytywne osoby.
No i to życie wasze się zmieni. Tak jak mówiłam, koło fortuną się toczy i raz na górze, raz na dole, ale jak było na dole, no to teraz pójdziecie w górę. Co prawda są blokady, ale te blokady są w waszych umysłach, więc należy zmienić myślenie i wtedy będzie pięknie. Drogie rybki, dziękuję Wam za uwagę, życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, pieniędzy, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Przypominam o aktywności na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, wciskajcie dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was ściskam cieplutko, wysyłam moc pozytywnej energii. Życzę wszystkiego dobrego. Buziaki, pa, pa, do następnego razu.